Dziś o samorządzie w wydaniu lokalnym, w wydaniu gminnym. Przy mikrofonie Tomasz Sternel, a moim gościem jest burmistrz Miłosławia Hubert Gruszczyński. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Przede wszystkim jak się, jak się jechało, panie burmistrzu, do Wrześni? Ślisko?
Ślisko, trzeba uważać, też jest mgła, więc jechałem pomału, chwila nawet z opóźnienia.
Tak jest, ale udało się dojechać szczęśliwie i dobrze. Umówiliśmy się na kilka tematów, panie burmistrzu. Myślę, że zaczniemy od tego najbardziej aktualnego. Rada Miejska w Miłosławiu uchwaliła budżet gminy na dwa tysiące dwudziesty rok. Pytanie otwarte wobec tego, jaki ten budżet będzie.
Ja myślę, że budżet został przygotowany dobrze. Tak jak zresztą na sesji mówiłem o tym, że dziękuję pracownikom Urzędu Gminy, radnym za zatwierdzenie i myślę, że będziemy go realizować w dwa tysiące dwudziestym spokojnie. Są pewne obawy co do zadań oświatowych, ale myślę, że ze spokojem sobie w ciągu roku budżetowego z nimi poradzimy. Pozostałe działy są jakby niezagrożone i nie ma większych obaw co do realizacji.
No jeśli się nie mylę, bodajże radna Małgorzata Bzowa powiedziała, że to jest budżet skrojony na miarę potrzeb. Te oczywiście zawsze są e, duże, ale, ale i możliwości gminy. No to też są oczywiście te, w, ograniczone już. E, natomiast no, na tyle po prostu gminę Miłosław, jak rozumiem, stać, a, a nie więcej.
Znaczy ja myślę, że sobie postawiliśmy wspólnie z radnymi jakiś cel na tą kadencję i będziemy go w miarę możliwości realizować i tak jak pani Małgosia tutaj wspomniała, budżet został przygotowany na miarę możliwości finansowych gminy Miłosław i myślę, że w kolejnych latach on też również tak samo będzie wyglądał. Jeśli będziemy pozyskiwać jeszcze środki zewnętrzne na drogi i infrastrukturę, więc myślę, że on będzie wyglądał bardziej dynamicznie i będą mieszkańcy z niego zadowoleni.
Co wobec tego tym celem będzie? Myślę tutaj o, o celach inwestycyjnych, no bo to one najbardziej wpływają na wyobraźnię mieszkańców.
Znaczy w, w roku dwa tysiące dwudziestym to takim naszym najważniejszym projektem do zrealizowania to jest na pewno rozpoczęcie budowy przedszkola w Miłosławiu przy ulicy Łąkowej. Projekt długo oczekiwany przez mieszkańców i myślę, że w końcu z zadowoleniem będą mogli uwierzyć w to, że gmina Miłosław realizuje ten projekt, a nie tylko o nim opowiada od wielu, wielu lat.
Nie obawia się pan tak dużych inwestycji, bo byłaby to inwestycja realizowana od początku do końca przez gminę?
No tak zakładamy, że w chwili obecnej nie ma możliwości pozyskania środków zewnętrznych na budowę tego typu budynku i chcemy go zrealizować stricte z budżetu w stu procentach z naszych środków własnych. Myślę, że w ciągu dwóch lat jesteśmy w stanie to zrealizować, tym bardziej, że projekt, koncepcja budowy, którą za posiadamy, nie jest jakąś koncepcją y, szklanych domów, tylko jest to normalny budynek na miarę gminy Miłosław i myślę, że w ciągu dwóch lat jesteśmy w stanie to zrealizować przy spokojnym budżecie.
Mimo wszystko już podczas sesji, na której uchwalany był budżet, pan zasygnalizował, że chcąc nie chcąc w trakcie roku będzie trzeba podjąć temat oświaty. Ona, jak rozumiem, podobnie jak pewnie w innych gminach, generuje zbyt duże koszty.
Znaczy oświata pewnie tak, każdy z naszych tutaj kolegów samorządowców ma z nią problemy. My nie mamy stricte problemów takich może z pracownikami, z funkcjonowaniem całej oświaty. Największym problemem są, jest finansowanie, które dostajemy odgórnie, tak? Ponieważ gmina Miłosław na dwa tysiące dwudziesty rok otrzymała subwencję w okolicach dziewięć milionów czterysta, a wydamy na funkcjonowanie tej oświaty prawie piętnaście milionów, czyli ponad pięć milionów musimy dołożyć do funkcjonowania i to jest największy problem. My nie zakładamy jakichś tutaj drastycznych cięć w oświacie, tylko w nawiązaniu do moich słów z sesji chodziło mi bardziej o to, że na pewno będziemy prosić dyrektorów, nauczycieli bardziej o wyrozumiałość i o szanowanie tego budżetu, który został uchwalony, żeby w ciągu roku nie, nie doszło do jakichś niespodzianek. Tak? My nie zakładamy, że będziemy likwidować szkoły, przedszkola, jakiejś głębszej reformy oświaty w gminie Miłosław nie spodziewamy się w dwa tysiące dwudziestym roku.
Oświata to raz. Co jeszcze będzie dużym obciążeniem dla gminy?
Znaczy, no ja myślę, że oświata to jest jednym z większych obciążeń. No wiadomo, że każdy z działów, który jest w, w budżecie, ma swoje jakby tutaj odzwierciedlenie w nim i jest realizowany przez, na bieżąco przez gminę. Z takich fajnych jeszcze planowanych inwestycji w dwa tysiące dwudziestym roku to na pewno rozpoczęcie, w końcu rozpoczęcie i, i zakończenie w dwa tysiące dwudziestym kina społecznościowego w Orzechowie. To jest projekt na kwotę prawie trzystu tysięcy złotych z dofinansowaniem do pięćdziesięciu procent. Również złożyliśmy wniosek na budowę, rozbudowę placów zabaw o miejsca takiej aktywności społecznej, czyli o, o siłownie zewnętrzne plus rozbudowa placu zabaw w parku i na osiedlu Łokietka w Miłosławiu. Tutaj mamy wniosek złożony do lokalnej grupy działania i myślę, że też się uda ten projekt zrealizować w przyszłym roku. Dofinansowanie ma być na poziomie sześćdziesięciu trzech procent. No będziemy realizować na pewno też, yy, chcemy realizować yy, rozbudowę czy modernizację chodników na terenie gminy Miłosław, ale tutaj będziemy pewnie bardziej kupować materiały, a wykonywać te zadania będą nasi pracownicy. Również też staramy się o dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych. Złożyliśmy takie wnioski na dwa. Wiemy, zdajemy sobie sprawę z tego, że musimy zrobić też nowe dokumentacje drogowe, które będą pozwalały nam w przyszłości startować o dofinansowania. No i również też nie ukrywam, że stworzony przeze mnie referat rozwoju i promocji, który widać, że się sprawdza i fajnie to funkcjonuje na terenie gminy naszej, będzie również też w przyszłym roku zakładał nowe jakby cele przed gminą rozwoju. Czy pójdziemy jednak w budownictwo mieszkaniowe, czy w budownictwo, czy bardziej ściąganie inwestorów, ale tutaj już właśnie kierownik Szymon Krajniak ma za zadanie określić nowe cele dla gminy Miłosław na kolejne pięć sześć lat.
Myślę, że warto w tym miejscu podkreślić, że będą to inwestycje realizowane nie tylko w mieście, ale dosłownie na terenie całej gminy.
Dokładnie. Może nie wszyscy mieszkańcy i radni są zadowoleni, ponieważ właśnie jeden z radnych na komisji przedsesyjnej pytał, dlaczego w jego miejscowości nie ma uwzględnionej siłowni na zewnątrz, ale myślę, że w tych miejscowościach, których nie uwzględniliśmy tego, w przyszłości się te miejsca pojawią. No, wybieraliśmy miejsca może nie, żeby robić komuś na złość, tylko zrobiliśmy to w, według jakiegoś klucza, który pozwoli nam zadowolić większość mieszkańców gminy Miłosław.
Tak na koniec każdemu z gości, których podejmujemy w tym tygodniu przedświątecznym, dajemy możliwość złożenia życzeń. To jest ten czas, bezpłatny czas antenowy dla pana.
To dziękuję bardzo. Ja w imieniu własnym, jak i też Rady Miejskiej, pracowników urzędu, kierowników jednostek gminnych chciałbym złożyć z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia przede wszystkim zdrowia, wszelkiej pomyślności, wytrwałości, dużo miłości oraz pewnie wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Ja oczywiście do tych życzeń się dołączam. Moim gościem był burmistrz Miłosławia Hubert Gruszczyński. Miłego dnia dla pana, miłego dnia dla państwa.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
dziewięćdziesiąt trzy i siedem Radio Września. Najlepsze polokalne.